Witam, moje nazwisko Georg Garbowski. Ja dzisiaj przeprowadzam terapię z panem Piotrem. Pan Piotr jest w tym momencie akurat po COVID-zie i cały układ energetyczny został przyblokowany. Mamy trochę osłabienie ogólne stanu zdrowia. I teraz tak, ja już wcześniej nawiązałem kontakt, porozmawialiśmy. Zresztą pan Piotr obserwuje całą terapię, teraz wszystko to, co teraz będę robił na Fantomie. No i co stwierdzam? Jeśli mamy do czynienia właśnie już z pobytem w szpitalu, to to, co się dowiedziałem, były brane sterydy, nie był pan podłączony pod jakąś aparaturę, ale sterydy były jakieś podawane. W energetyce pokazuje mi zastój energii na ocenę 3 i 4 we wszystkich czakramach, czyli sytuacja jest taka, jeśli bylibyśmy w stanie narkozy, to też po narkozie energetyka zatrzymuje się na ocenę 3, ale stabilnie. Tutaj mamy jeden może wyjątek, czakram podstawy zatrzymał się na ocenę nawet 4 i serce, ale poza tym wszystkie stabilnie na ocenę 3, czyli mamy ocenę 1, 2, 3, 4, jedynka, gdzie jest bardzo dobrze i czwórka, gdzie mamy już takie poważniejsze osłabienie. Energetykę już przy pomocy wahadła ISIS wyregulowałem, wystabilizowałem. Teraz zaczniemy dostrojenie głównych punktów energii, zrobimy terapię detoks, zobaczymy, co nam tu w czasie tej terapii wyjdzie. Nigdy nie można powiedzieć, co my w takiej terapii robimy. Mam przygotowane oczywiście większość kamertonów i to w czasie terapii będziemy mogli powiedzieć, co po kolei zrobimy. Zaczynamy całą terapię od oczyszczenia pola energii aury i tu wykorzystam zestaw kamertonów Energia 1 i tu aktywujemy kamerton 1, o kamerton 2 i 3. Jeśli byśmy taką terapię chcieli przeprowadzać, to zawsze oczyszczamy pole energii, ale aura promieniowała w kolorze czerwonym, to jest takie poważniejsze, czerwone, czarne kolory to są takie poważniejsze osłabienia aury, czyli użyję jeszcze zestawu kamertonów Energia 1 z aluminium, to jest taki bardziej głośny, donośniejszy zestaw kamertonów i dwóch kamertonów Candida, herpes o siebie, to też są bardzo wysokie częstotliwości i każda negatywna energia, która się jakoś do ciała przyklei, ona będzie rozbita. Następnie wykorzystam do całej pracy płytę z serii Uzdrawianie kamertonami Detox. Ale jest to taka płyta trochę uniwersalna, że z jednej strony możemy zrobić terapię detoks oczyszczającą, a z drugiej strony możemy dostroić pierwszymi 7 otworami wszystkie po kolei czakramy. Zaczynamy od muzyki numer 1 i dziś wykorzystam zestaw kamertonów z mosiądzu też na czakramy.
Utwór numer 1 jest w tonacji C. Aktywujemy kamerton, kładziemy go, kierujemy widełkami w kierunku czakramu podstawy i dajemy ten sam dźwięk do słuchania z lewej i z prawej strony, tak aby wykorzystać połączenie energetyczne mózg i dany czakram. Utwór numer 2 to dźwięk w tonacji D i kamerton kierujemy w kierunku czakramu sakralnego. Utwór numer 3, dźwięk w tonacji E. Oczywiście muzyka jest też dokładnie synchronizowana z poszczególnymi kamertonami. Utwór numer 4 wzmocni czakram serca, który zasila swoją energetyką płuca i serce jako organ. Utwór numer 5 to czakram gardła. I tu kieruję oczywiście w kierunku gardła. Dajemy do słuchania i kierujemy kamerton nad głową, czyli tak, aby wszystkie ośrodki w korze mózgowej dostały tych częstotliwości. Utwór numer 6 to czakram trzeciego oka. On zasili słuch, wzrok. Utwór numer 7 to czakram koronny. I utwór numer 8 to powtarzający się dźwięk w następnej oktawie. I on tutaj zamknie, skompresuje całą energetykę aury. Teraz synchronizujemy lewą i prawą półkulę mózgową.
Tu chodzi też o wyrównanie energii plus i minus w całym ciele, ale też chcemy tutaj trochę wykasować tych negatywnych emocji, które tam gdzieś z tego, co rozmawialiśmy, to rzeczywiście pan Piotr był w szpitalu, no, dużo rzeczy może widział, na które nie był przygotowany w tym momencie, aby oglądać no, to, co się ogólnie w szpitalach dzieje. Czyli po prostu no, jakieś różne sytuacje, że oglądamy osoby, które rzeczywiście cierpią. Chcemy też tutaj dźwiękami CC, C i G i C i DNA poprawić komunikację między lewą i prawą półkulą mózgową. Teraz będę chciał jeszcze poprawić pracę szyszynki. Chodzi o to, żeby poprawić połączenia, no, szyszynka, połączenie z mózgiem może po prostu tracić takie połączenia energetyczne, to są mikronowe rzeczy, ale one się mogą po prostu poluzować i chcemy ją trochę tak jakby zakotwiczyć. I tutaj wykorzystam zestaw kamertonów Energia 2 i tu mamy taką linię od ramienia gdzieś w tym momencie, tak pod kątem 45 stopni i z tego punktu prowadzimy trzy kamertony na wysokości szyszynki, wracamy i tak jakbyśmy chcieli ją zakotwiczyć. Teraz zmienię zestaw kamertonów na energię 1. Tutaj było dźwięk C, to był 2048, a teraz razy oktawę do przodu, czyli 4096. I też taką literę T. Zatrzymujemy się i tak, jakbyśmy ją chcieli właśnie wtłoczyć w mózg. To pomoże też właśnie w poprawieniu właśnie całej komunikacji i tym drobnym mikrozwarpnieniom w mózgu. To też właśnie tego rodzaju praca będzie wskazana.
Następnie będę chciał zrobić terapię oczyszczającą detoks, czyli wykorzystam zestaw kamertonów detoks i to są kamertony od 2048 do 5460,8 i tutaj też płyta cały czas detoks. I jak ta terapia przebiega, tutaj mamy oczywiście zaznaczone wszystkie ruchy energii, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tak jak tutaj pokazują na linię, przeprowadzamy całą terapię. Zaczynamy od dźwięku C, 2048 Hz i prowadzimy właśnie przez całe ciało, wychodzimy na śledzionie, prawa noga aż do szyi, wzdłuż korpusu, w dół, wychodzimy na wątrobie, lewa ręka, wychodzimy na śledzionie, prawa ręka. Chodzi o to, aby te wibracje były podane na całe ciało i tak, aby doprowadzić do wyprowadzenia wszelkich toksyn, trucizn, żeby po prostu organizm mógł samoistnie, żeby był pobudzony do wydalania poszczególnych negatywnych, szkodliwych substancji z organizmu. Utwór numer 2. Lewa noga, prawa noga aż do szyi, wychodzimy na śledzionie. Ważne jest, żebyśmy się tutaj nie zatrzymywali, żeby nie skompresować tej energii, tylko zawsze wyprowadzamy ją z jednej strony na śledzione i z drugiej strony na wątrobę. Szóste uaktywnienie i siódme takie ruchy falowe wzdłuż całego ciała. Utwór numer 3 to dźwięk w tonacji E, czyli cały czas idziemy do góry, cały czas podwyższamy te częstotliwości. Następny utwór numer 4, dźwięk w tonacji F, czyli dźwięk będzie powodował, że te negatywne substancje w organizmie nie mają szansy po prostu zostać w takim stanie, jakie są, po prostu będą musiały poddać, będą rozbite lub jakoś organizm zostanie pobudzony, zaczyna wydalać wszelkie negatywne toksyny, substancje szkodliwe, trucizny. Utwór numer 6 to dźwięk w tonacji A.
Utwór numer 7, dźwięk w tonacji H, czyli cały czas ze skalą C-dur podnosimy, podnosimy cały czas do góry. I aż do najwyżej nastrojonego kamertonu to będzie dźwięk F. 5460,8 i dalej się już kamertonów powyżej 6000 nie da stroić, dlatego to jest ostatni kamerton. Dalej jesteśmy przy dźwięku C, czyli zaczęliśmy całą terapię od 2048 Hz i teraz następna oktawa 4096 Hz. Utwór numer 9, dźwięk w tonacji D. I utwór numer 10, dźwięk w tonacji E. I ostatni utwór numer 11 i 11 kamerton z zestawu Detox to dźwięk w tonacji F. I 5460,8 Hz to najwyżej nastrojony kamerton. Utwór 12 to uspokajające, harmoniczne dźwięki C plus E, C plus G, czyli tercja i kwinta, i utwór jest właśnie w tonacji G. Także możemy równo z muzyką grać kamertonami, wszystko będzie ze sobą pasowało. Następnie, aby wzmocnić wszystkie organy, podam jeszcze wahadła z substancjami zdrowia poszczególnych organów i tu zaczynam od wahadła nadnercza. Następnie podam wahadło z substancjami krew. Jak to się takie substancje podaje, czyli stawiamy wahadło na wysokości splotu słonecznego i podajemy konwencję. Musimy oczywiście ściśle określić, co my od tego wahadła chcemy, czyli zawsze podajemy przekaż Tyle uzdrawiających substancji zdrowia, ile potrzeba do poprawienia stanu zdrowia. Uzupełnić substancje zdrowia, wzmocnij dany organ. Te substancje musimy z mózgu prawidłowo przekazać i w tym momencie wahadło nabiera ruchów obrotowych w prawo, zasilając, wysyłając wszystkie substancje, które są właśnie już w wahadle. To w ten sposób się robi. Możemy podać zamiast łykania nie wiadomo ile różnych substancji, tabletek. Możemy to podać radiestezyjnie. Następnie tu podałem krew, kości, następnie podaję wahadło z substancjami zdrowia na nerki i po kolei tak według naszej listy, tak aby dostarczyć wszystkie możliwe wahadła, które mamy w zestawie. Następnie wahadło to pęcherz moczowy. Oczywiście za każdym razem musimy podać nasze polecenie, co my chcemy. Wtedy wahadło wykonuje obroty obrotowe w prawo i wysyła wszystkie substancje, które są właśnie zawarte w wahadle. Następne wahadło to śledziona i trzustka, czyli tutaj niektóre wahadła są uniwersalnie zrobione na dwa organy. Podobnie wahadło mięśnie i tkanka tłuszczowa to też jest wahadło uniwersalne w jednym. Następnie wysyłamy substancje na wzmocnienie pracy żołądka. Następne wahadło też uniwersalnie zrobione na jelito grube i jelito cienkie. Za każdym razem wahadło musimy oczywiście odpromieniować. Następnie wątroba i pęcherz żółciowy to też w jednym wahadle. Następnie wyślemy substancje wzmacniające ogólnie płuca. I mamy jeszcze osobne wahadło na organ serce. Możemy wzmocnić też pracę tarczycy. Następnie mózg i cały układ nerwowy, czyli zaczynamy podawanie na wysokości mózgu, ale potem taką linią w dół aż do stóp, tak aby cały układ nerwowy też dostał tych substancji, by też został zasilony.
Osobne wahadło mamy też na poprawę energetyki wzrok. Następnie podam na układ immunologiczny, też na całość organizmu. I mamy jeszcze jedno wahadło uniwersalne na witaminy, mikro, makroelementy. I wahadło ostatnie z zestawu to wahadło na poprawę regulację ciśnienia krwi. Aby wzmocnić jeszcze dodatkowo organizm, bo sytuacja nie jest pracą taką regulującą ogólnie, tylko mamy rzeczywiście osłabienie całego układu. Chcemy go jak najbardziej wzmocnić. W tym momencie podam jeszcze zestaw 8 kamertonów do witamin i też będziemy chcieli jeszcze dodatkowo wzmocnić cały organizm, czyli no, to są takie przypadki, gdzie chcemy podać coś więcej. Normalnie w czasie jednej terapii już bym teraz w tym momencie zakończył, ale ze względu na to, że układ jest energetyczny osłabiony, podam jeszcze witaminy, czyli mamy zestaw do witamin. Zacznę od witaminy C i to samo mogę podać z wahadła. Też witamina C, która jest po prostu włożona do wahadła i tutaj wysyłamy substancje z danych witamin. Ale podawana jest nie, że tak powiem, doustnie, tylko wysyłana jest ta substancja radiestezyjnie. Utwór numer 2 to witamina K1 i K2. I podajemy wahadło oczywiście z witaminą K1 i K2. Utwór numer 3 to witamina H.
Jak to wszystko działa? Po prostu nasz organizm dostaje wiele witamin, ale zestaw kamertonów i wahadeł ma na celu uaktywnienie pewnych rezerw, które organizm ma w sobie, ale no, w jakichś sytuacjach alarmowych może te rezerwy uaktywnić i właśnie zestaw tych wahadeł i kamertonów ma na celu uaktywnienie tego, co tam organizm już w sobie może mieć. Witamina E. Następna częstotliwość, którą podajemy. Zestaw wahadeł i kamertonów podajemy zawsze w całym komplecie. Nie robimy czegoś takiego, że jeśli ktoś ma za mało witaminy D, czy E, czy C, nie podajemy nigdy jednego kamertonu czy jednego wahadła. To się nie potwierdziło. Każdy reaguje inaczej, każdy organizm jest inny, każdy ma już inne zawartości w sobie, a więc zawsze podajemy cały zestaw, a to organizm decyduje, co on takiego u siebie uaktywni. Czyli na to nie mamy wpływu. Witamina B1, B2, B3, B5. I następny utwór to witamina B6, B12, B15 i B17. Utwór numer 7 to witamina A. I utwór numer 8 to witamina D. I na koniec podam jeszcze dodatkowo zestaw wahadeł przeciw wszelkim pasożytom. To są 3 wahadła.
I całą terapię kończymy harmonicznym zestawem kamertonów Energia 2. I na aurę możemy założyć jeszcze takie zabezpieczające substancje właśnie, które promieniują z wahadła Mer Isis. On promieniuje kolorem fioletowym i złotym. Możemy jeszcze na aurę nałożyć zabezpieczające substancje, wibracje z wahadła z takimi surowymi wahadłami, diamentami. Dobrze. I w tym momencie mogę jeszcze zrobić odczyt, w jakim stanie radiestezyjnym znajduje się w tym momencie aura, czyli tutaj z koloru czerwonego tego osłabienia już jest kolor fioletowy i energia, która była osłabiona, to było 63%. W tym momencie sprawdzam stan energetyczny. Wahadło mi tutaj oscyluje na wysokości 94, 95, 94%. Oczywiście w tym momencie odcinam się już od pola i od fantomu, na którym pracowałem. Dziękuję bardzo za uwagę.